Witajcie w kolejnym odcinku z naszej serii Sąsiedzi z Piekła Rodem. E, niestety, tak jak w ostatnim odcinku, nie, e, wcześniej chyba. E, miałem małą wpadkę, gdyż e, nagrałem odcinek, ale coś tam się nie stało, nie nagrało bodajże mojego głosu. E, <laughs> teraz nagrywałem dosłownie jakieś pięć minut temu i okazało się, że także mi nie nagrało mojego głosu, ani głos, e, dźwięku z gry. Dlatego postanowiłem nagrywać jeszcze raz. E, z tego co teraz zauważycie, udało mi się przejść tę misję z dziewięćdziesiąt siedem procent. Nawet się nie spodziewałem, że coś takiego może się stać. Ja liczyłem na dziewięćdziesiąt jeden procent co najmniej, że fuksem mi się uda. A tu jednak się okazuje, że można na spokojnie dziewięćdziesiąt siedem procent. I jak zauważyliście, dostałem złotą statuetkę fenomenalnie. Dlatego, mm, żebyście zobaczyli mniej więcej jak to przejść, pokażę jeszcze raz wszystko od nowa. Tutaj już wiem co i, co i jak, więc y, od razu mówię, że w apteczce ani w lodówce nic nie ma. <clears throat> O dziwo zdziwiłem się, bo nawet nie zwracałem na to uwagi, um, że lodówka jest całkowicie pusta. Nie ma nic. No ale nie ma co się za bardzo czepiać. Um, każdemu się zdarza mieć pustą lodówkę, nie? I co się stąd? Ja tutaj muszę poszperać ci w komodzie i w tym podobne. E, ostatnio była jakaś książka, nie, nie pamiętam co to za książka była w poprzednich odcinkach. E, sto jeden sposobów, coś tam, coś tam. Mm, I gdy wcześniej nagrywałem, mm, pomyślałem, że to jest podręcznik do tortur, e, sto jeden tortur. Nie? No to się okazuje, że tu nic takiego nie pisze. Jest tylko od e, gilotyny po krzesło elektryczne, co w sumie dużo nie mówi. Ile tego jest, ale po grubości mm, przeważnie tyle stron mają książki, to coś takiego. Mm. Tutaj na pieska musimy uważać. Idź pan. A więc tak, będziemy musieli zacząć od krzesła elektrycznego, potem e, krzesło elektryczne, następnie jest, e, o ile mnie pamięć nie myli, e, elektryczna szlifierka, e, krzesło, szlifierka, następnie leci bodajże zamknąć zawór, em, do grzejnika, kaloryfera, e, tu do umywalki i na drabinę. Mm.
A więc będziemy musieli mniej więcej robić to samo co on, tylko że wcześniej zrobiłem coś takiego, chyba się pomyliłem i krzesło elektryczne wyszło, że robił na końcu, ale teraz zrobimy poprawnie. To w sumie niczego nie zależy, bo i tak, i tak nie zdążymy. Nie, zdążymy. Tutaj nie, jednak e, zrobię to na początku, bo inaczej to by nie wyszło. Jednak zrobię na początku. Poczekaj, Woody, bo ty zaraz zaczniesz pukać, obudzisz sąsiada, a sąsiad nie śpi. E, więc nic się nie stanie. Mm. No dobra, teraz idzie o włączyć e, bezpiecznik i lecimy razem z sąsiadem. Ojć, nie zrobiłem... Znowu zapomniałem, żeby, żeby do piwnicy iść. To nic, teraz pójdziemy do piwnicy. Jaka synchronizacja. Nawet je, jeden dźwięk był tylko, że drzwi były otwarte. A, mi się myszka psuje. Muszę, muszę myszkę zdobyć. Oj, to... Woody. Bo mi się już kabel <laughs> urwał przy myszce i czasami mi się zacina. Czasami to jest bardzo irytujące. No ale nic, trzeba jakoś z tym żyć, nie? Eee, więc tak, idziemy tutaj. Dum, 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 dum. Leć. Tak czasami będę sprawdzał, bo jak e, przestanę ruszać myszką, to żeby mnie przez przypadek sąsiad nie złapał, a ja myszką nie mogę ruszyć. Tak więc em, po prostu myszką staram się ruszyć jak najczęściej. E, kulki musimy dać tutaj, to jest bardzo ważne, e, bo inaczej nie będziemy mieć tych dziewięćdziesięciu siedmiu procent. Tutaj kulki muszą być. Kuleczki. On gra ze mną w kulki. Sąsiedzie, zagramy w kulki. Jestem ciekaw, po co mu kulki faktycznie. Czy on gdzieś wychodzi po prostu poza e, odcinkami i gra z kimś w kulki? Czy o co chodzi? Czy to po prostu jakaś kolekcja? Czy ja wiem, czy kolekcja to są podobne kulki, w sumie cztery kolory. Tak więc kolekcja raczej nie. Wzorów jako tako nie mają. Nie mogę przybliżyć, więc nie, nie jestem w stanie po powiedzieć.
Znowu zapomniałem. Wcześniej zapomniałem o tym, żeby iść do warsztatu, teraz zapomniałem do drabiny. Ale w sumie nic się nie dzieje, bo jakbym teraz poszedł do drabiny, to byłaby wpadka z jednym dowcipem. A więc nie, to dobrze zrobiłem, że nie poszedłem. E, teraz musimy iść do piwnicy. Mm. Teraz? Tak, teraz. Do piwnicy. Dać tutaj to. Czy mogę teraz otworzyć? Tak, mogę teraz, bo już zaczynamy. Ja teraz nie mogę wyjść, bo sąsiad idzie, więc lepiej, żeby nie wychodził. Mm. No teraz pójdzie krzesło robić, nie? Więc tutaj mogę sobie spokojnie wszystko robić. Tak. Teraz musimy się dostać na górę. Tylko nie wiem jakim sposobem. Piękne krzesło elektryczne sąsiad zrobił. Pewnie skorzystasz jeszcze z niego. Tylko o dziwo krzesło elektryczne bez kabla, żeby podpiąć do prądu. Co mnie dziwi. I właśnie, i tutaj muszą być kulki. Tutaj spokojnie jest jeszcze zdenerwowany. Ale niby taki mały kawałeczek, a zaraz zobaczycie sami, co się stanie. Dokładnie, dokładnie tyle potrzebujemy, żeby się udało. Popatrzcie. Tu się nic nie dzieje, cały czas spada. Cały czas spada. I fuksem się udaje. Plus trzy. I dzięki temu mamy już zagwarantowane dziewięćdziesiąt siedem procent prestiżu. Nie wiem, czy się uda. Musi się udać. Eee, nie uda się. Będziemy musieli iść do piwnicy i zamknąć, e, za... otworzyć zawór wody. On idzie teraz zamknąć, musimy otworzyć. Bo inaczej się też nie uda. A nie, dobra, nie. Teraz nie. Właśnie cały czas próbowałem zamknąć ten zawór. I mi się właśnie nie udawało, cały czas mnie łapał. Musimy poczekać.
Tutaj każdy wszystko wie, jak się robi. E, tam było z tym tym, a teraz... Ała. Musiało boleć. No, jakbym tak został poparzony <laughs> nieźle, to też bym podziękował. Um, hmm. I właśnie tutaj musiałbym teraz wyjść z szafy, iść otworzyć zawór i zrobić mały dowcip tutaj. E, ale niestety się nie uda, bo on to za szybko robi. Więc nawet nie ma co kombinować. To będzie jako na, na samym końcu. Ale to taka gra fajnie się składa i tutaj robię odcinek i tutaj są odcinki. Tylko że w grze są dwa odcinki, a wy macie po prostu je, e, jeden odcinek. Dwa w jednym, tak. E, nawet, że teraz wszystko wiem co i jak robić, to nie zdziwcie się, jak e, po prostu będzie e, dość długi ten odcinek. Bo ja to, tą, o tą rundę przychodziłem za drugim razem dzisiaj. Karuzela! A, karuzela fajna, ale z wiertarki dostać w głowę to raczej nie. Ja go nie rozumiem, po co on w ogóle dotyka tych kabli. To jest nielogiczne. Po co dotykać kabli, a szczególnie, że się nic z nimi nie robi. A... Ała. Ręka mi strzykła. Coś mi kość strzeliła w ręce. Dobra. Ja jestem schowany. No. No to co nie rozumiesz? Wyrzuć po prostu, ja ci jeszcze raz ty po telepatknę. W bezpośrednim starciu raczej nie, nie. No dobra. E, ja tutaj po prostu albo zrobię cięcie, bo chyba to będzie najlepszym pomysłem. To ja zrobię cięcie i spotkamy się, gdy sąsiad już skończy tę pracę. Już jesteśmy z powrotem. E, sąsiad idzie zamknąć zawór wody, a my po prostu mamy na zadanie otworzyć go. Niby to nie jest takie trudne, a dzięki temu mamy dziewięćdziesiąt siedem procent.
Um, ten dowcip by się udawał za każdym razem, gdyby sąsiad po poparzeniu się tym, tą wodą z grzejnika nie leciał zamknąć zaworu. To by się udawało. Właśnie, idziemy i nie uda nam się schować do szafy, bo nas złapie. Nawet gdy przy żarcie mamy jeszcze tam, nie wiem, sekundę więcej czasu, to i tak nam się nie uda. I właśnie z tym jednym momentem się cały czas męczyłem. I dlatego tak długo odcinka nie było. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt siedem procent i kolejny odcinek. Dobra, to już pominiemy. I tutaj faktycznie jest troszeczkę męczenia się na początku. Ale to wszystko w swoim czasie. Nie jestem pewien. Tak, musimy iść do apteczki, bo tam jest klej. Ale grube ściany ma. O tutaj, tu. Bo tam idzie tak jakoś dziwnie. A, myszka. Okej, teraz musimy iść do... A, to, to! Woody, <laughs> nie strasz mnie! <laughs> A, żebym się wystraszył. Dobra. I tak musimy chwilę poczekać, tak... No, sprawdzę co w lodówce, nie ma nic, jak zwykle pusta. Sąsiad pewnie ma lodówkę w brzuchu. Tak mi się wydaje. Mysz. Wredna mysz. Dobra mysz. Mysz jest fajna. Super glue. Już nawet... A, co to za muzyka? Nie! No powiedzcie, że to nie jest dziwna muzyka. Muzyka dziwna. Musicie się ze mną zgodzić. <laughs> Muzyka jest bardzo dziwna. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 Ej, sąsiad, chodź, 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 sąsiad, chodź. No, w sumie mogłem to sprawdzić, ale mi się wydaje, że tutaj nic nie ma. Mm. Choć nie jestem pewien. Pójdziemy sprawdzić tak na ten, na wszelki wielki. Dużo strasznie ma odznak sąsiad. Nie wiem, skąd ma tyle płyt. Um, fajkę to tam sobie pewnie zrobił. Szafę grającą tam ukradł komuś. Trzeba kapelusz tam pierwszemu lepszemu myśli, ym, myśliwemu wziął. E, odznaki pewnie tam sztuczne. Trofea to zwykłe drewno pomalowane. Tak moje zdanie, gdzie sąsiad taki ta, by miał tyle odznak. No to by było dziwne. Zgodzicie się ze mną pewnie, nie? Puchar z drewna, odznaki sztuczne, jakiś plastik. Kapelusz ukradziony pierwszemu lepszemu myśliwemu. A jednak coś tu było. A no tak. Well, to... I się... No nie, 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 ja się nie zgadzam. Robimy cięcie. Ja się tak nie bawię. Idź pan stąd. Idź mi stąd. A jeszcze teraz padnij jeszcze raz, no. Dobra, teraz się pobawimy. A to nie, jeszcze nie, jeszcze chwila. On musi otworzyć tutaj. Jak to otworzy i wyciągnę tutaj fajkę, to zaczynamy zabawę. Nie jestem pewien, czy on nie do pistoletu jak idzie. Kiedy do tej strzelby będzie szedł. Do tego chwilę poczekamy, nic się nie spieszy. Kiedy mamy gwizdek, to spokojnie możemy teraz sobie już odpocząć. Już nas nie złapie. Troszeczkę go uzi uziemimy. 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 To jest chyba tak. Coś w tym rodzaju. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, Woody, czekaj. Tum, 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 tum.
Tum, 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 tum. No i zaczynamy zabawę. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Tum, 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 tum. Nie zawsze zadziała za pierwszym razem, widzę. No i przerwano piosenkę tą dziwną. Dziwna piosenka. No, Fuchsowi się udało pokazać. A i tutaj właśnie się tak pomyliłem i po prostu to robię na końcu. A to to mogę wam jeszcze tam pominąć. Mm. Tum, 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 tum. Nie pamiętam, gdzie trzeba było kulki postawić. Nie mam zielonego pojęcia.
No i znowu przegapiłem. No nic. Tutaj mniej więcej, że wyciągnął szczura, nie? Ugryzł go, ale troszeczkę urósł. Ja wam to jakoś wynagrodzę, nie wiem, pokażę wam teraz. Pokażę wam mniej więcej, o co kaman był. Nie. Tutaj wam chyba pokazałem, tutaj mówię, że szczura ugryzł. Szczura ugryzł. Sąsiad ugryzł szczura. Szczur ugryzł sąsiada. O, to jest fajne. Tylko że troszeczkę dziwne. Fajne, ale dziwne. No bo jak może balon odlecieć napompowany dwutlenkiem węgla? No dobra. Nie czepiamy się szczegółów, to jest gra fajna, śmieszna. Bawmy się, cieszmy, radujmy. Dlaczego on ma łóżko posklejone sznurkami? Ej, na gwoździe go nie stać. I tutaj też nam się fuksem uda z kuleczkami. Tu, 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 tu. My w szafie jesteśmy? W szafie. A, to nie musimy być. I ostatni etap, ostatnia pułapka, która powinna być pierwsza, ale to nic. Tudum, tudum, tum, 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 tudum, tum, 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 tum. Ale mają połysk teraz? Oh yeah. Znakomicie. No i fenomenalnie. To, i ten. No i w sumie koniec. Piszcie w komentarzach, czy wam się gra podobała. Wiem, że dość długo czekaliście na ten ostatni odcinek. Myślę, że warto było chwilę poczekać. Gdybym wiedział, że po prostu ta jedna pułapka to jest po prostu da mi dziewięćdziesiąt siedem procent, to bym, to odcinek by się pokazał już nawet na następny dzień, wtedy co mm, było po prostu ustalone, ale e, po prostu dzisiaj sobie siadłem, patrzę, no nagram, spróbuję nagrać, nawet te dziewięćdziesiąt jeden procent jak będę miał. No i dobra, okazało się, że mam dziewięćdziesiąt siedem procent. No i jak widzicie, e, w... no materiał też był nagrany wcześniej, co sami zauważyliście, że już po prostu nic nie przeszedłem. Myślę, że gra jest fajna i warta, warto nawet tego. E, teraz, e, tak jak mm, pewnie wiecie, oddajmy cześć autorom.
Szczególnie co mi się podobało w tej grze, to jest e, <laughs> e, muzyka. Muzyka jest tu bardzo fajna. E, Piesio. E, ogólnie gra cała, tylko faktycznie czasami e, e, czasami jest trudna, szczególnie po ty, sezon trzeci, ale ogólnie gry, które są e, gry, gra, które e, przeważnie w sezony ostatnim, ostatni odcinek sezonu, już nie mogę się nawet wysłowić, jest przeważnie trudniejszy, co sami nawet zauważyliście. Mówię wam, nie spodziewałem się tego, że ta jedna ta, ta jedna po prostu dowcip, ten jeden dowcip ta, aż tyle zmienił. Mhm, tu jest chyba pokazany mniej więcej cała ten, jak ten e, sąsiad nasz się zmieniał. No to właśnie dlatego mniej więcej ten, e, po prostu e, no ale to było ciekawe. No, nie, nie przypuszczałem, że sąsiad był kiedykolwiek chudy. <laughs> To się mówi, sąsiad ma brzuszek piwny. <laughs> No dobra, mniejsza to. Myślę, że gra wam się podobała. Komentujcie, e, czy... Mm, wiem, że gra ma już drugą część Sąsiedzi z Piekła Rodem na wakacjach, ale wątpię, że będę nagrywał. Chyba że mnie przekonacie nie wiadomo <laughs> jakim cudem. Ale póki co raczej, raczej się sobie odpuszczę sąsiadów. Mm. Oczywiście mam już wersję Sąsiedzi z Piekła Rodem na wakacjach i nawet pogrywam sobie tam w wolnym czasie. Ale jeżeli chodzi o nagrywanie, to i takie już regularne odcinki zobaczymy. Na razie nie obiecuję nic, ale zobaczymy. Jak na razie to tyle. Nie będę przyciągał, bo nie jestem... Nie wiem, nie wiem dokładnie, ile odcinek trwa, ale wiem, że nie jest krótki. Trzymajcie się i cześć.